Hej wszystkim, to ja Naruto trochę zmieniony po pojściu od fryzjera. Ty chojo, co żeś z siebie zrobił teraz, nie dam ci bułeczki krajzerki ha ten cep w dopsko jebany wygląda jak pedzio. Hej ty Sasokijowski łbie, ty trzymasz z Tokio Hotel, to twoi pojebani ziomale i od moich kompli gwara. Sasuke, nie wiesz, że mamy w Konoha nową fryzjerkę i została nią Ino, a minąłem iść do fryzjera podciąć se końcówki, bo się mi rozdwoiły po szamponie Head Shoulders, a ja wolę szamponik Bambino, jest najlepszy na świecie. Cze wszystkim była Moino i zrobiła mi loczki, jak wam się podoba. Ojenio Hinatka, lepiej zobacz się w lusterko, jednak rezygnuję z pójścia do fryzjera w tym czasie. Ino przychodzi do grupy z nowo pomalowanymi końcówkami i jak wam się podoba pojechana fryzurka heo i Ino, jak ty wyglądasz, moja babcia po śmierci zakrwawiła sobie i wyglądała dosłownie jak ty. Mówiłam wam, że ja wolę sobie obcinać włosy kona i są najlepsze na świecie. Ojenio, jak ja wyglądam, aż lusterko pękło. Mówiliśmy ci Hinatko, korwa wygładam jak demi, gdy spaliła sobie włosy lokowką z przeceny z Tesco. Sasuke, może pójdziesz do mnie do salonu, mam pomysła na fajną fryzurkę dla ciebie. Chyba ciebie pojebało, ty Naruto i Hinata wyglądacie jak zgraja popierdoleńców. Sasuke, dlaczego wyjechałeś z takim teksem, może im będzie przykro, a najbardziej Ino. Ej Sasuke, ty drogi Bilo z Tokio Hotel, to ty jesteś bratem bliźniakiem Bilowskiego łba, a nie tą, który gra w Tomko i Derko, ale powróćmy do Ino, mam dobry pomysł, jaki jaki będzie X, D, X, D. Zobaczycie w tym czasie Sakura mówi, to ja zostanę fryzjerka Konoha i no będzie mi doradzać, no to już wolę se obciąć kona i sam Sasuke po chwili, dobra, zrób mnie na Jonas Brothers.